Witam na kanale Pink Yarn Maniac. W dzisiejszym filmie pokażę, w jaki sposób wykonać zwężenia jednooczkowe kierujące się w lewą stronę oraz w prawą stronę w podwójnym, dwustronnym dzierganiu ściegu pończoszniczego. Przejdźmy sobie od razu do wykonywania tych naszych zwężeń. Ja tutaj zastosowałam sobie ozdobny brzeg. Jak widzicie, nie ma tutaj supełków. Rozpoczynamy od wykonania oczka prawego i lewego. To są moje oczka brzegowe. Aby wykonać zwężenie, musimy mieć obok siebie dwa oczka prawe. I w zwężaniu w ściegu pończoszniczym jednokolorowym wykonujemy zwężenie tylko z tej strony przed nami. Drugie zwężenie po drugiej stronie będziemy wykonywali, jak już sobie przedziergamy tą drugą stronę, ponieważ wykonanie zwężenia jednocześnie ze strony przed nami oraz z tej drugiej jest niemożliwe, dziergając jedną włóczką. Także ściągam to oczko pierwsze ze zwężenia, tak jakbym chciała wykonać oczko prawe. I teraz to samo robię z tymi dwoma oczkami, ale to lewe, które mam z tyłu, przerzucam z powrotem na lewy drut, a te dwa oczka już mam przygotowane do tego, aby wykonać jedno oczko prawe. I tutaj zastosowaliśmy metodę, która nazywa się w języku angielskim slip, slip, knit, czyli ściągnęliśmy dwa oczka prawe, tak jakbyśmy chcieli wykonać oczko prawe i przerobiliśmy je razem na prawo. I dzięki temu mamy zwężenie, które kieruje się w lewą stronę. Teraz kontynuuję. Tu mam dwa oczka lewe, więc je ściągam z nitką z przodu, nie przerabiam obydwa i wykonuję kolejne oczko prawe. Dziergam według wzoru do kolejnego zwężenia i zaraz pokażę, jak wykonać zwężenie, które kieruje nam się w prawo.
Kończymy dziergać na dwa oczka przed zwężeniem i tutaj ściągamy, ale nie tak jakbyśmy chcieli wykonać oczko prawe, to tak jakbyśmy chcieli wykonać oczko lewe. Ściągamy to oczko, ściągamy oczko prawe i oczko lewe, lewe wraca na drut, prawe wraca na drut, ale jest obrócone tak jak powinno być. I wykonujemy jedno oczko prawe z tych dwóch, czyli przerabiamy razem oczka prawe na prawo. W języku angielskim wykonujemy knit two together. Przerabiamy razem dwa oczko prawe na prawo. I to zwężenie kieruje nam się w prawą stronę. Tutaj ponownie ściągam sobie dwa oczka z nitką z przodu, ściągam z nitką z tyłu kolejne oczko, przenoszę nitkę do przodu i to również ściągam. To są moje oczka brzegowe. I przystępuję do wykonywania zwężeń z lewej strony robótki. Przerabiam oczka brzegowe, pierwsze na prawo, drugie na lewo. I teraz już mam ustawione oczka prawe, jedno obok drugiego. Nic tutaj nie muszę robić, tylko muszę je obrócić. Czyli wbijam się w jedno, w pierwsze, tak jakbym chciała przerobić je na prawo, w kolejne to samo, tak jakbym chciała przerobić je na prawo i ściągam z lewego na prawy. Wbijam lewy drut w te dwa oczka i od spodu ja łapię te oczka lewym drutem i przerabiam razem na prawo. I mam zwężenie lewostronne. Kontynuuję dzierganie i jak już się domyślacie, po tej stronie z oczek prawych będziemy przerabiali dwa oczka prawe nieobrócone na prawo, czyli będziemy wykonywali knit two together.
Tutaj również już mam oczka prawe obok siebie, więc nic nie muszę przekładać, tylko wbijam się w nie i wykonuję jedno oczko prawe z nich, czyli knit two together w języku angielskim. Ściągam oczko lewe z nitką z przodu, ściągam przedostatnie oczko z nitką z tyłu, trzymając nitkę z tyłu i ściągam oczko ostatnie brzegowe. I tak właśnie wygląda zwężanie dwustronnego ściegu pończoszniczego.